Dziś świętujemy nie tylko osiągnięcia minionych lat, ale również relacje, które zbudowaliśmy i wspomnienia, które na zawsze pozostaną w naszej pamięci. 10 lat to czas pełen wyzwań, ciężkiej pracy, ale także sukcesów, które osiągnęliśmy.
Centrum Konstrukcji Halowych to producent konstrukcji stalowych i generalny wykonawca inwestycji przemysłowych. Firma specjalizuje się w budowie hal w technologii konstrukcji stalowych, prefabrykatów żelbetowych oraz realizacji budynków biurowych, tworząc nowe siedziby dla firm.
10 lat temu mieliśmy marzenia. Marzenia zamieniliśmy w plany, a plany udało nam się zrealizować. Dziś z dumą i pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że firma Centrum Konstrukcji Halowych to firma z ugruntowaną pozycją na rynku i jeden z liderów z branży hal przemysłowych. Dlatego w imieniu zarządu spółki chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom firmy za waszą pracę, za wasze zaangażowanie, za wkład włożony w rozwój naszej firmy. Jesteśmy dumni z was i szczęśliwi, że udało nam się zbudować tak fajną ekipę pozytywnych ludzi, którzy potrafią działać i rozwiązywać problemy. Patrząc na was, jesteśmy spokojni o przyszłość tej firmy i to wy zbudowaliście tą firmę i to jest wasz jubileusz. Bardzo wam dziękujemy. Wielkie brawa dla was.
Życzymy Wam dalszych sukcesów, oczywiście wspólnie razem, żebyśmy realizowali kolejne hale.
Żebyśmy się tutaj spotkali w tym gronie za 10 lat, żeby na tym ekranie, żebyście mogli wyświetlić 1 000 000 metrów kwadratowych wybudowanych powierzchni magazynowych przez Centrum Konstrukcji Halowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bawcie się dobrze.